Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Dzisiaj jest 22 dzień Wielkiego Postu. Jesteśmy już za połową, przekroczyliśmy połowę. I w związku z tym, że jak człowiek długo idzie, a jeszcze długo ma daleką drogę przed sobą, to zazwyczaj przychodzą zniechęcenia. Zastanawia się, czy to w ogóle ma sens, bo widzi te dni, które minęły, mówi: nic nie zrobiłem, nic się nie wydarzyło, donikąd nie doszedłem, wobec tego może nie ma sensu iść dalej. Dlatego w tym czasie przychodzi słowo, które nas bardzo pociesza, mnie przynajmniej pociesza. Słowo, które jest dobrą nowiną dla nas. Bo słuchaliśmy dzisiaj pierwszego czytania z Księgi Powtórzonego Prawa. To jest taka wyjątkowa sytuacja. Mojżesz ma niecałe 120 lat. Jest już u schyłku życia. Znajduje się razem z ludem tuż przed wejściem do ziemi obiecanej. Przed chwilą się dowiedział od Pana Boga, że nie dane mu będzie wejść do ziemi obiecanej. Ma ze sobą lud, który się wielokrotnie przeciw niemu buntował. Jego brat i siostra, czyli Aaron i Miriam, z którymi dzielił odpowiedzialność, już odeszli do Pana. Został sam. Wie, że jego synowie nie przejmą po nim przywództwa.
I w takiej sytuacji się znajduje. I gdy my się znajdujemy w takiej sytuacji, że mamy już wiele lat, patrzymy na nasze dzieci, co możemy robić? Co Mojżesz mógłby zrobić? Mojżesz mógłby narzekać, że to niesprawiedliwe, mógłby się zniechęcić, albo mógłby wspominać, jak kiedyś to było dobrze, jak słyszał śpiew i widział trupy jego nieprzyjaciół pogrążonych w Morzu Czerwonym, jak wiele, wiele rzeczy mógłby robić. Albo mógłby trochę podyskutować z tym ludem opornym. A Mojżesz robi jedną rzecz. Mojżesz uczy ich, wyjaśnia im słowo, które otrzymał od Boga, te 10 słów. Wyjaśnia im to prawo. I tak naprawdę staje się kimś wielkim. Żydzi nazywają go Moshe Rabbeinu, czyli Mojżesz nasz nauczyciel. Nasz nauczyciel. I ten nasz nauczyciel powiedział, że proroka większego ode mnie wzbudzi Bóg. I widzimy Chrystusa dzisiaj w Ewangelii, który mówi, że nie przyszedł znieść prawa i proroków, przyszedł wypełnić. I też potem mówi do nas, że ten, który wypełnia i uczy wypełniać prawo i proroków, będzie największy. Co jest tym wypełnieniem prawa i proroków? Jakie jest to najważniejsze prawo, które dał Bóg? Pamiętacie, jak pytali się Chrystusa, które jest najważniejsze, które jest fundamentem, które jest pierwsze? To mówi: słuchaj Izraelu, Pan jest twoim Bogiem, Bogiem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego twego serca, z całej twojej duszy i ze wszystkich twoich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest prawo. To znajdujemy właśnie w Księdze Powtórzonego Prawa w 6 rozdziale. To Szema Izrael, najważniejsze przykazanie. A to prawo o miłości bliźniego znajdziemy w 18 rozdziale jako ostatni werset w Księdze Kapłańskiej. Jezus mówi, co to jest prawo. To jest kochać Boga i kochać bliźniego. Dlatego święty Paweł powie w liście do Rzymian, że wypełnieniem prawa jest miłość, że wszystkie, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zabijaj, na końcu oznaczają jedno: kochaj Boga i kochaj bliźniego. Kochaj bliźniego. To jest prawo. Chrystus przyszedł wypełnić, ale przyszedł wypełnić także proroków. Co to znaczy, że proroków?
Bo prorocy, Jeremiasz, Ezechiel, obydwaj mówią jedną rzecz, prorokują o tym prawie. O tym będziesz miłował Pana Boga swego, o tym będziesz miłował bliźniego swego. Prorokują jedną rzecz, że przyjdzie taki czas, że Bóg wyjmie serce kamienne z naszej piersi i da nam serce z ciała. I zapisze swoim palcem to prawo w naszym sercu. Także ono nie będzie już czymś zewnętrznym, zapisane na tablicach kamiennych, jakimiś zakazami, nakazami, ale stanie się dynamiką życia. I my wiemy, że Chrystus rzeczywiście jest tym, który wypełnił prawo i proroków. On jest tym, który ma nowe serce, On jest tym, który ma to prawo, tą dynamikę tego życia zapisaną na swoim ciele. Jak patrzymy się na Chrystusa, to jest słowo, które też pokazuje nam, do czego dążymy, co będziemy przeżywać, kiedy będziemy przeżywać Triduum. Będziemy widzieli wierność Boga, Boga, który realizuje swoje obietnice, Boga, który jest dobry, Boga, który posłał swojego Syna, aby w Nim wypełniło się całe prawo i prorocy i został ustanowiony duchem ożywiającym i może tego ducha posłać nam, żeby to, co dokonało się w Nim, dokonało się w nas, żeby ten sposób życia, ta dynamika przeniknęła nas, żeby nie była czymś zewnętrznym, nakazami, zakazami, ale żeby zaczęła się, była w nas. Żebyśmy nie musieli 5 razy myśleć i zastanawiać się, to już grzech, czy nie jest grzech. Tak należy robić, albo tamto należy robić. Ale żeby Duch w nas prowadził nas, dawał nam odpowiedź, otwierał nam drogi. To jest to, co dzisiaj do nas przychodzi w połowie drogi. Jest jeszcze jedna taka rzecz, która dzisiaj mnie tak szczególnie porusza, bo mówi tak Mojżesz do Izraela: strzeżcie ich, tych praw, tych słów, bo one są waszą mądrością i umiejętnością.
I narody, które usłyszą o tych prawach, powiedzą z pewnością, ten wielki naród to lud mądry i rozumny. I kiedy teraz słuchamy w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, możemy powiedzieć, że narody, patrząc się na nasz sposób życia, na to prawo i proroków, które mają być czymś wewnętrznym w nas, mogą powiedzieć, że jesteśmy ludem mądrym i rozumnym, czy też powiedzą, że to jest lud głupi i bezrozumny. Głupi i bezrozumny. Robi jakieś zakazy, nakazy, jakieś niejedzenie mięsa w piątek. Praktykują różne dziwne rzeczy, śpiewają godzinki, robią różne procesje, nie wiadomo z jakimiś flagami dziwnymi. Nakazy i zakazy, nie? Patrząc się, czy rzeczywiście dzisiaj, kiedy patrzą się na to, jak my jako Kościół żyjemy, mogą powiedzieć, że to jest lud mądry i rozumny, bo ma prawo, którego nie ma żaden inny naród. Prawo zapisane na swoim ciele, to znaczy, że widzą tą miłość do Boga i do człowieka. Widzą, że mamy inną logikę. Mądrość nie z tego świata, ale mądrość krzyża. Czy też z jednej strony właśnie widzą zakazy, nakazy, ale potem w naszym życiu widzą, że tak samo boimy się o zdrowie, tak samo wpadamy w panikę, kiedy brakuje nam pieniędzy, że tak samo postępujemy wobec innych, kiedy coś mówią przeciwko nam. Może świat rzeczywiście powiedzieć, że jesteśmy ludem mądrym i rozumnym i zazdrościć nam tego, że Bóg wybrał nas, że nie dał tego prawa nikomu innemu, że my, którzy tutaj jesteśmy, jesteśmy ludem uprzywilejowanym, którzy tu jesteśmy, bo otrzymujemy Ducha Świętego, bo to słowo jest obietnicą, którą Bóg chce zrealizować w nas. Pytanie, które przychodzi, dlaczego świat nami gardzi? Bo nie widzi Chrystusa, nie zna Chrystusa. A Chrystusa można poznać, bo powiedział, nie? Że będą wiedzieli, że jesteście moimi uczniami, jeżeli będziecie się miłować, jak ja was umiłowałem i będziecie jedno, jak ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jest to pytanie, które też przychodzi na tym półmetku, żeby zrodzić w nas pragnienie, wiecie? Pragnienie. Bo Chrystus mówił, niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Czyli jest obietnica dla nas. Dlatego przeżywamy ten Wielki Post. Dlatego zaczynaliśmy go od posypania głów popiołem.
Pragniemy iść za Chrystusem, żeby przejść ze śmierci do życia, że pragniemy tego nowego sposobu życia, że nie ma w nas tego nowego serca miękkiego, współczującego, które by kochało, które by przebaczało, że tak wiele w nas buntu, tak wiele w nas budowania murów dokoła nas, żeby nas nikt nie zranił, że nie pozwalamy powiedzieć wobec nas jakiegoś złego słowa, bo się obrażamy od razu, bo do sądu podam zaraz, jak pan tak do mnie mówi. Widzą to serce miękkie Chrystusa, które daje się zranić. Mówię, nie, we mnie nie widać. Ja to słowo czytam przez siebie, nie? Dlatego to słowo dzisiaj, że ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni, jest dobrą nowiną dla mnie, że Bóg chce to zrobić. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie dzisiaj i Chrystus mówi o tym, żeby nauczać. Ten, kto uczy w ten sposób, będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Mojżesz też mówi dzisiaj na końcu, mówi, pamiętaj tylko, ucz tego swych synów i wnuków. Ucz tego swych synów i wnuków. I to jest pierwsze przykazanie, jak słuchamy właśnie tego Szema Izrael, że Bóg jest Panem, Panem jedynym, będziesz miłował Pana Boga swojego z całego swego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił. Potem mówi, będziesz o tym mówił swoim dzieciom. A w 11 rozdziale jest takie słowo, nauczcie tego wasze dzieci, powtarzając im, gdy przebywacie w domu, gdy idziecie drogą, gdy kładziecie się i wstajecie. Napiszcie je na odrzwiach swojego domu, na swoich bramach, aby się pomnożyły twoje dni i dni twoich dzieci w kraju, który przodkom waszym poprzysiągł dać Pan Bóg wasz. To jest to. I myślę też takie pytanie, które może przychodzi, dlaczego nie ma młodego pokolenia? Bo nie powtarzaliśmy tego, nie przekazaliśmy tego. To znaczy, może przekazaliśmy aerobik chrześcijański, wstawać, siedzieć, klęczeć. Może nauczyliśmy mówić pewne rzeczy, ale przekazaliśmy to prawo spełnione, przekazaliśmy tego ducha, którego otrzymaliśmy od Chrystusa, przekazaliśmy tą dynamikę życia, kiedy przebywacie w domu, to znaczy nie tylko tu w kościele, ale tą dynamikę życia, tego życia wydanego w domu, w relacjach w małżeństwie, w relacjach do dzieci, do sąsiadów. Kiedy idziecie drogą, w samochodzie, ja na pewno nie.
Być wyrozumiałym dla tych, którzy jeżdżą inaczej na przykład. Przekazaliśmy naszym dzieciom. Myślę, to jest to słowo, które też przychodzi i zanim będziemy narzekać na to młode pokolenie, że go nie ma i mówić, za naszych czasów było lepiej, i zanim będziemy próbowali zastanowić się, może jakąś inną metodę powinniśmy znaleźć nauczania dzieci, to myślę, że dzisiaj to słowo mówi odwagi, dlatego jesteśmy w okresie Wielkiego Postu, dlatego idziemy ku Passze, idziemy ku zesłaniu Ducha Świętego, po to, żeby w nas odnowić tego Ducha. I wtedy będziemy mówić swoim życiem, kiedy jesteśmy w domu, kiedy jesteśmy w drodze, kiedy kładziemy się, kiedy wstajemy. I wtedy będziemy powtarzać nieustannie, bo to będzie powtarzało się we wszystkich w tym, co będziemy mówić, jak będziemy żyć. Wtedy będziemy uczyć młode pokolenie. I wtedy Pan Bóg spełni obietnice, które dał przodkom naszym, naszym ojcom. Takie słowo, które dzisiaj słyszę.